Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Was zabrać po raz kolejny do lumpeksu. Tym razem największego w Oslo. Mam nadzieję, że coś fajnego wyhaczę. Szukam czegoś na lato. Także jeżeli podobają Wam się takie filmy, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i lecimy. Wzięłam sobie do przymierzalni kilka rzeczy, zaraz je przymierzę i pokażę Wam, jak w nich wyglądam. Mam na sobie bluzkę do ćwiczeń, kosztuje 100 koron, normalnie bym zapłaciła za nią 600, ale wygląda naprawdę ładnie, nie jest zniszczona, jak nowa, nie ma żadnych tutaj nitek wystających, tak ona się prezentuje. Na pewno ją biorę, 100 koron to nie jest jakoś dużo, tym bardziej, że w sklepie Bym pewnie zapłaciła 600 koron. Tutaj mam bluzkę z Zary. Ogólnie to jest bardzo ładna, tylko że brakuje tutaj jednego guzika. Dopiero teraz zauważyłam. Kolor mi się podoba, ja lubię biele i czernie. Jestem taka nudna bardziej. Jest taka cienka, przewiewna. Na lato myślę, że akurat 79 koron kosztuje, więc myślę, że nie ma jakoś tragedii. Ja lubię ogólnie odsłaniać brzuch, szczególnie latem, dlatego myślę, że ją wezmę. Znalazłam jeszcze klapki z Zary za 200 koron z metką i na metce jest 400, więc 50% rabatu. Są zupełnie nieużywane, niezniszczone. Przymierzę. Ja ogólnie mam rozmiar 39, więc trochę mi są za duże. Chyba ich nie wezmę, bo na nodze wyglądają tak średnio. Poza tym zamówiłam paczkę z Shein i tam chyba 5 par klapek dodałam do koszyka, więc chyba sobie je odpuszczę. Ale jak ktoś chętny, to pewnie jeszcze tutaj będą. Następne buty z Naked na szpilce również wyglądają jak nowe. Tutaj jeszcze mają, chyba naprawdę są nowe, bo widać, że nieużywane. Mają jeszcze tutaj naklejkę. Cena tutaj jest 200 koron. I przymierzę. Tak one się prezentują. Niestety, jak widzicie, są trochę za duże i moja stopa jest jakby niestabilna, więc chyba sobie je odpuszczę. Ale jeżeli macie rozmiar 40, bo tu akurat jest 40, to również zapraszam do tego sklepu. Przymierzyłam stanik sportowy z Reeboka.
Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo ładny, nie jest ani trochę zniszczony, nawet ten napis, jak widzicie, nie jest przeprany. Tylko czuję, że jest mi w obwodzie trochę za duży, dlatego niestety go nie wezmę, ale kosztuje 49 koron, myślę, że bardzo fajna cena, tylko szkoda, że dla mnie za duży. Tutaj jeszcze mam taką marynarkę z Emporio Armani, ale jakoś tak średnio mi się podoba. Cena tutaj to jest 99 koron. Tutaj mamy taką sukienkę, niestety bym musiała założyć inny stanik. Ma tutaj takie koraliki. Ogólnie jest bardzo ładna, chociaż ja bym tutaj jakiś pasek dała. Chociaż zwiewna taka też wygląda fajnie. Również jest to nowa sukienka z metką. Zobaczcie, tu ma takie koraliki, które bardzo mi się podobają. Wygląda to cudnie. Ja zazwyczaj nie noszę sukienek, bo nie lubię moich nóg, ale jeżeli ktoś lubi, to polecam tutaj zajrzeć. Tak ona się prezentuje. Znalazłam również ładne spodnie, nowe. Tutaj macie rozmiar. Cena 249 koron. Tak one się prezentują. Niestety ja się w nie nie mieszczę, ale może ktoś, jak jest szczuplejszy, ma rozmiar mały, to zachęcam. Mam tu też taką tunikę zwykłą, czarną. Jest w bardzo dobrym stanie. Ale teraz tak sobie pomyślałam, że nie będę jej kupować, ponieważ jest to taki grubszy materiał, więc na lato to będzie tylko leżała w szafie. Ale jeżeli komuś się podoba, to jest kilka jeszcze tutaj takich w sklepie. Taki golfik tu ma.